Siema, ja jestem Florsen i witam w kolejnym odcinku z gry The Casting of Frank Stone. W ostatnim odcinku co? Weszliśmy do tej huty, zdobyliśmy ten oto bibelot i co? Tutaj raczej już więcej nic nie ma. No na pewno, bo to zwiedzaliśmy. Jesteśmy teraz jako Linda. Liczę, że wreszcie coś w tym odcinku, jakaś petarda będzie. Nie wiem, że ktoś umrze, o, to byłoby najlepsze. No to co, idziemy dalej. A wy co stoicie jak manekiny jakieś? Jakie creepy. Matko. I co? Mamy tu wejść teraz, czy mam z kimś pogadać, czy... Ty. Nie wiem, po co oni dają takie przejście, żeby tu nic nie było? Uuu, ale coś tu jest. A dobra, to jest... To żeby zobaczyć. Chwila, to możemy zobaczyć... Nie, zobaczyliśmy chyba w ostatnim odcinku, tak, to było tego Blighta. No ale to jest ta latarka to trochę X D. Czy miałem z kimś pogadać, czy co? Z tymi creepami. A, tak, dobra, to chyba tutaj wszystko już zrobiliśmy, co mieliśmy zrobić.
Here's what we're gonna do. Jaime, Chris, you start here.
To jak zrobimy? <clears throat>
Robert and I'll follow. Bonnie, j- just stay behind and try not to make too much sound while we're rolling.
Z tyłu i postaraj się... <laughs> Bani, a Bani, Bani ty bądź sobą, powinno tak powiedzieć, a nie.
You got it, boss. All right. Everybody ready for a take?
Lights ready.
Światła gotowe.
Sound speeds.
Oj, oj, coś się tutaj stanie zaraz, coś czuję.
Jaime? Chris? All set?
To jest idealny moment, żeby się coś stało.
And action.
Nie wiem, nagle wychodzi taki Frank Stone, taki zombiak po prostu.
There's something else you want to say to me? Because now's your last chance.
Yeah, as a matter of fact, there is.
U.
Don't do this.
Nie rób tego.
I have to.
No, you don't.
Nie musisz, okej.
You know that's not true.
Maybe I'd feel better if it were anyone else.
Okay. Um.
Who else is there?
But it's not fair.
No one said it was.
A, ale to nie fair, widzę, że przetłumaczyli fair na fair.
Already lost Mom and Dad. I don't want to lose you too.
Ach, wprowadzanie coraz bardziej angielskiego w język polski.
Now who's being unfair?
At least I'm not being selfish.
Znaczy mi to nie przeszkadza, szczerze mówiąc.
Selfish? I'm doing this for you. I'm doing this for our parents.
A co on tutaj chce zrobić? Mnie to bardziej zastanawia.
If I can pull this off, it might not be too late to save my...
Kurde, ale nie wiem, czy jest to za głośno. Trochę ciszę. Definitywnie odrobinę ciszy w O B S-ie. Dobra.
That's impossible.
E, <laughs> ta mimika twarzy bez dźwięku, to
Nothing is impossible.
Something about this doesn't seem right.
było ciekawe. Coś mi tutaj nie pasuje.
Do you trust me?
O.
I...
Do you trust me?
Nie, teraz coś powinno być.
Then you know I can.
Ale ta kamera to trochę słabo pokazuje. Oj, jakiś dźwięk.
And cut.
Ale nie, no to kamerowe to było...
Totally felt like just what this thing needed.
How was the lighting?
Moim zdaniem słabo ta kamera wyszła im, ale
It was great, thanks. Did you hear that weird groan right at the end there?
Uh, no, but don't sweat it.
też to słyszałem.
We're gonna replace the sound at Jaime's anyway.
Też to słyszałem. I mnie to bardzo ciekawi. Z aprobatą.
Z wahaniem, dobra. Nie no, będę już niemiły, tak for los.
You were good.
Wow. <laughs> Okay.
<laughs>
So neither of us
Oj, kurde, wyczytał to.
Sorry. <laughs> You were fine. But, you know, maybe it's just not your calling.
Honestly, I kinda hate it.
Byłeś niezły?
I feel like next time I might wanna try something easier.
Bardzo mi się spodobało. No, to było to samo co...
Like
No, dobre to jedzenie, ale nie rób tego więcej. O, ale relacje w górę, aha. Co się tam dzieje?
You okay?
Yeah. Uh, something.
Co? E, chwila, co? Od kiedy tam włącza? Okej, nawet nie wiedziałem, że tam włącza y, menu tutaj.
Seem right.
Okay, that's not what I sounded like.
Się zdziwiłem, ale wcale tak nie brzmiało.
I don't know. It's pretty spot on.
Gotta agree.
Gotta agree. I don't go around doing impressions of you dopes.
Nabijam, nie parodiuję.
You do impressions of me all the time.
And me.
I feel honored to have just joined the list.
<laughs> Dzieciaki.
Hot damn, kids, that was fun.
You really thought it was okay?
Fajne.
Yeah, better than half the films I see in New York. I mean, one of them was just a five-hour shot of a guy sleeping.
Wow.
Seriously.
Chwila, to jest całkiem ciekawe. I czemu ona to oglądała?
I'm impressed.
I czemu ta Bonnie się tak patrzyła na Lindę?
But, uh, I gotta be honest.
No. Co się stało?
You really didn't think I'd notice what you were doing?
Um, what was I doing?
A co robił?
Just playing out your own bullshit interpretation of real life.
I don't understand.
Sacrificing your own life for the good of your sibling and your parents definitely sounds familiar.
Ehm,
Almost like it could even be based on someone you know, but gee, I wonder who.
ciekawe. Kogo znamy, ale jejku, ciekawe na kim?
That's not fair, Bonnie.
No one said it was.
We're trying to make something fun.
Szczerze nawet nie wiem, co mam tutaj komentować.
I'm not trying to make everyone else miserable.
Tutaj jest jakaś kłótnia,
At least I'm not being selfish.
Selfish?
kłótnia między rodzeństwem.
Don't throw the lines back at me.
Z linijek z filmu.
What? You don't want to tell me how noble it is that you're making this movie with your girlfriend while I had to scrub my entire life to take care of you and Dad?
Szlachetne ze swoją dziewczyną. Żebyś... Ups. Oj. To było grube.
I liked it better when you were gone.
Wolałem, jak cię nie było. Oj. Oj. Hejmi, Jamie. Na luzie. E, fajnie, że no, działa na szczęście. Na luzie czy powściągliwie? Muszę się już przewietrzyć. Na luzie chcesz wyjść na zewnątrz, Bonnie? Dobra, wyjdźmy z nią na zewnątrz. No, wrócimy i będzie połowa martwa.
Hey, uh, Bonnie, you wanna come outside with me for a minute? I could use your help with something.
O. A i przydaje się pewnie trochę wyjście niż siedzenie tutaj z tym Heimi.
Yeah, sure. Whatever.
Heimi, Jamie. Muszę się wsłuchać, jak oni to mówią, bo nie wiem, jak to nazywać po prostu. U. No, Robert. Robert tutaj idzie, zobaczymy, co tutaj będzie ciekawego. Tam jest ziemia. O, czy on próbuje znaleźć zwłoki z Franka Skały?
So, I, I just wanted to tell you uh, how much I loved making this movie with you.
Chris, komora pieca. O, czyli teraz będziemy jako Chris.
Me too. I mean, with you, not with me also.
Znaczy wiesz, stało mnie, że ze...
<laughs> But you know what I mean.
I think we should do something special to mark the occasion.
Ciekawe, co chcą zrobić wyjątkowego.
So, I don't know if I'm quite ready to break out the champagne just yet.
O, otwieranie szampana.
But we finished the movie. It's in the can.
Skończyli film, wszystko nagrane.
We finished the shoot, yeah, but we're still gonna have to sell people on this thing.
Kurde, ale już wszystko mają nagrane? Serio? Jeszcze teraz
Okay, sure.
We should keep exploring this place while we still can.
sprzedać to jakoś.
I don't know if that's a good idea.
Pokręcić po tym miejscu chcą.
Well, if we can just get, like, one more shot of something directly connected to Frank Stone, like anything he might have left behind, we'll get all the attention in the world.
Jeszcze jedno ujęcie czegoś bezpośredniego. Dobra, to, to się źle skończy. Czuję, że osoba, która tutaj najgorzej skończy, to jest Robert.
We should feature that place in the newspaper article, the machine shop.
Nie, nie ironicznie czuję, że Robert tutaj źle skończy jakoś.
Hey, Chris.
O, a propos Roberta. Tutaj już woła. Jakaś butelka. Czy tam jest... Używaj prawy przycisk myszy, żeby podnosić kamerę.
What can you see?
Co widzisz?
Something freaky.
Co, e, coś popieprzonego?
I don't know if I can describe it. I'll try zooming a little.
Ale co tutaj widzisz? E, ale co mam patrzeć? Co to mam nagrywać? Te jakieś świetliki? Skup się na dziwnym obiekcie, użyj... No skupiam się.
Ah, rats.
E, co zrobiłem?
Camera needs cranking.
Trzeba nakręcić kamerę.
Hold on.
A, czyli nie mogę tego zbyt długo przytrzymywać. E, przeładowana kamera.
Huh, better. Okay, let me get more.
Jeszcze. A no rzeczywiście, to jest jakaś twarz.
Whoa!
Wow. Wow.
Whatever the hell that was, it's gonna look great in the movie.
Ciekawe. A chwila, czy oni widzieli te jakby te świetliki całe, czy co? Czy chodzi o tą twarz tam po prostu? Jakiś dźwięk kolejny był ciekawy. Czy to była Linda i Bonnie, czy...
Did that door take us to the machine shop?
Nie, jakiś dźwięk było słychać. Jestem pewien, że coś słyszałem i to nie była moja schizofrenia ani nic tego typu.
Only one way to find out.
Okej.
You just gonna stay there? I mean, if you wanna hang back, that's fine.
Chcą iść badać warsztat.
No. No, I'm coming.
Oj. Coś się musi wreszcie wydarzyć, no. To jest niemożliwe, żeby od pierwszego slash drugiego odcinka nic się nie działo, naprawdę. Bo, bo praktycznie się nic nie dzieje. Dobra, już myślałem, że to będzie koniec znowu ich backstory i będzie powrót do tej posiadłości całej. Eee, zobaczmy, co się będzie tutaj działo. Pewnie zaraz będziemy mogli łazić. No, a propos łażenia.
My dad would kill me if he knew I was in here right now.
Tata...
He'd rip my limbs off one by one.
No... <clears throat>
I thought the sheriff was all bark and no bite.
Ja... Ja czuję tylko, że...
Not Danny's all of both.
Don't you think it's weird how obsessed with this place he is?
Pewnie gada i robi. Powiem szczerze, ja czuję, że Robert źle skończy.
Oh, I mean, he always has been, long as I can remember. I didn't even know that was weird until I got old enough to realize
Robert źle skończy.
All the long walks he liked to take in the middle of the night were in the abandoned city where he killed a guy.
Czy coś tutaj będzie? Fajnie, że gadacie, ale
Maybe that's why he comes back to the scene of the crime.
mnie interesuje, czy coś tu po prostu jest ukrytego, bo to
Maybe he helps you somehow.
Honestly,
wygląda na miejsce, gdzie byłby tu jakiś, jak to oni lubią nazywać, a propos bibelotów.
wants.
Jest bibelot. Czy to jest clown? O kurde. Siema Edward.
Why is it always cloud?
O kurde, mogę nakręcić Edwarda. O. Yy. Mnie bardziej czemu interesuje, czemu mówi clown, a tutaj są palce, które możliwe, że są prawdziwe. Ale wyglądają zarazem na sztuczne trochę. O, to, palce w grze, żeby były prawdziwe. No raczej będą sztuczne, aniżeli prawdziwe, ale no... No wyglądają, jakby mogły być prawdziwe trochę. Ej, jeszcze raz nakręcę Edwarda. Ciekawe. Nie, akurat jedno co tej grze muszę przyznać, że zarąbiste ma te znajdźki wszystkie. One mi się mega podobają. I zapisało mi tą znajdźkę, mam nadzieję. Relikty. Jest clown. Jest clown. Ale, ale długie nogi tutaj ma. Wszyscy mają takie długie nogi? Nie, on ma w cudzysłowie w miarę norm. On też ma długie nogi. Czemu ten traper i clown mają nogi jak postacie z One Piece'a?
Not this way.
To jest bardziej interesujące. Porozmawiaj. Ta, przez ścianę będę rozmawiał. Dobra, czyli raczej tutaj nic w pobliżu, oprócz bibelotów. Bibelot jeszcze jakiś mógłby być, ale bym raczej zauważył, ale to z takim dużym znakiem zapytania, bo tutaj możemy przejść. Hmm. Ta drabina wcale nie wygląda podejrzanie, że coś tam by mogło przez przypadek być. Wcale to tak nie wygląda. Ale tutaj. To wygląda naprawdę ciekawie. A, otwórz, czyli to raczej będzie przejście dalej. To jeszcze tutaj przejdę na końcu, gdzie jest Robert. Zobaczymy, czy coś tam jest ciekawego. Casting Foundry. O Jezu, to miało jakieś tłumaczenie. Otwórz. A no tak, ja klucz znalazłem. Oj. Nawet nie wiem, czy to fabularnie jest do-, dobrze, że znalazłem ten klucz, ale coś tutaj może być. Tutaj jest paleta, która wygląda, jakbym mógł odsunąć. No wygląda jakby... A nie, to cień po prostu chyba jest. Coś tutaj akurat już musi być. To mogę przesunąć. Jak tak na szybko przeczytałem. O, wcale nie tak, że mogłaby to przeskoczyć bez problemu. O, wcale nie tak. Och, jak ja kocham tą logikę w grach czasami. Albo coś jest niemożliwego praktycznie do zrobienia, to nagle dana postać to potrafi zrobić. Ale jeśli jest jakieś drzewko, które można łatwo wyminąć, to już nie. Co to jest? Co to za zagadka jakaś?
Mogę do tyłu to przesunąć, albo do przodu. Mogę przejść tu. Co to jest na ziemi? To jakaś ciecz jest, czy... Jaki? Czy o co chodzi? Tutaj mogę też przesunąć. Czy to mogę przesunąć? A nie, tu mogę się przecisnąć rad. Oczywiście, że nie mogę się przecisnąć tutaj, bo ta postać jest aparentnie za gruba na to. O, tutaj też wcale nie tak, że o tak, nie mogę, o ta, o, o, o. Kurde. Jakaś zagadka jest tu do rozwiązania znowu. Co mam z tym zrobić? Mam to przesunąć, czy... Czemu ja to mogę do boku dawać? What? Gdzie ja mam to przesunąć? Gdzie ja mam to przesunąć? Eee, dobra, jakąś tutaj zagadkę znalazłem. Ja ją muszę rozwiązać. Co z tego, że powinien fabułę dalej rozwiązywać? E, To mnie zainteresowało całkiem. Czy mam z tym wyjść? Czy co zrobić? Bo tutaj było, że mogę przesuwać te cosie całe. No, po prostu to przewal może, ty durna pasiata. Ale nie, tego już nie mogę przesunąć dalej. O co chodzi? A bo na górę to jest tutaj jakieś przejścia. Muszę się jakoś na górę dostać. Chwileczkę. A, już widzę, tu jest chyba szmata i mam to dać tutaj pod to? Dzięki temu się dostanę. Bo wcale nie mogła tam przeskoczyć, no. Wcale. No. Wow, gro, naprawdę. Okej. Ale coś teraz zaraz powinni, powinniśmy znaleźć cieka. O, i teraz mogę się magicznie przecisnąć. A tam już nie mogłem. Wcale nie tak, że tam nic nie było. Ale a nuż by coś tam było. A nuż jakieś skarby by tam się chowały. A, balansuj. To po prostu spamienie A D. To działa tutaj w tej grze bez problemu. Wow, ale to jest ciężkie. O mój Boże. Ale jestem ciekaw, co tutaj będzie. Okej, mogę to przeskakiwać. Ale głupia skacze ona, naprawdę. O! I mamy tutaj. Mamy bibelot. Co to będzie? O! Chwila, to jest od Huntreski.
Opalowy żelewiec. To jest od Huntreski, jestem pewny. Chwila, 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 chwila. Coś mi teraz nie gra. Oni by dali dwa razy addon jako znajdźkę do jednego killera? Nie no. To by jeszcze... Nie, to jest chyba Huntreska. Mogę tego użyć. No puść. Okej, czyli tutaj mogę zejść, ale tutaj nie było czegoś... A nie, to po prostu jest drabina, żeby zejść tu na dół. Czy mogę tego też użyć? Też puszczę. Chwila, bo tamto jest po prostu przejście do nich. Ale tutaj mogę jeszcze zejść i zobaczymy, co tutaj będzie. Ach, kolejne marnowanie. Już pewnie z dziesięć minut ma ten odcinek, a ja tutaj co robię? E, znajdźkę znalazłem. Bibelot. Nawet w sumie... Bibelot i jedną znajdźkę inną po prostu. Dobra, idziemy dalej w takim razie. Z ciekawości ile już minut ma odcinek, uznałem, że z dziesięć. szesnaście. Dobra, trochę jednak muszę się przyspieszyć z przechodzeniem tej gry, bo widzę, że dużo czasu marnuję na znajdywanie znajdziek. Ale dobra, w sumie będę miał spokój na przyszłość na szczęście, bo mam nadzieję, że mi to zapisze. A nie, że będę musiał wszystkiego szukać od nowa z włączonymi poradnikami.
Wait a second. Guys, this is it.
O, coś tu tutaj odkryła Chris.
This is the machine shop.
O, warsztat, machine shop. Ciekawe.
Holy crap. It is.
O, w mordę, faktycznie.
Man, Chris, you really know how to find
Ale, bar- ale bardzo mi się podoba, że Robert jest taki pozytywny, taki optymista to jest.
So, now that we found it, we've seen it, we can go, right?
No rush, man.
Naprawdę, taki zadowolony cały czas jest.
We gotta look around first, see what we can find.
Definitely too good of an opportunity to pass up.
Hmm. Czy będzie to jakiś bibelot?
Sure. You really think we're gonna find anything the police missed? They're pretty thorough, right?
<clears throat>
They do miss stuff.
Look at that.
The train?
Yeah. Yeah, in the article.
Pociąg? Dobrze czytałem, że pociąg? Czy chodziło im o...
It's a skeleton crew now. We're all pulling triple duty.
Został krajem dominum? Wszyscy mamy potrójne zmiany.
I'm the only one left who even knows how to work some of the machines. The rolling miller, the shears, freight transfer system, said Frank Stone.
Tokarka obcinak, system przeładunkowy, powiedział Frank Stone.
If Frank was the only one left who knew how to use the freight transfer system, and that one's still suspended, I bet it never got searched. Not thoroughly.
Pewnie został nigdy przeszukany nie do...
Ah, good point.
Tam będą zwłoki jakieś.
I doubt there's any bodies in there.
E, a propos zwłok, widzę, że ktoś pomyślał o tym samym, tylko że na odwrót, że tam nie będzie zwłok.
No harm in looking, though, right? Let's find a way. Come on.
Ja czuję, że tam będą jakieś zwłoki.
Oj, ten James to... Widać, że coś myśli i się coś tam e, się niepokoi tym faktem, co się tu dzieje.
Gotta be a way to get out here.
Ale ciekawie. E, w, w sumie nie mogę teraz narzekać, że nic się nie dzieje w odcinkach, jak się czasami zdarza, że po prostu dużo łażę, ale to w sumie w każdej serii dużo łażę, żeby znaleźć, czy czegoś nie ma ukrytego. E, Ale ogólnie, szczerze, ja tak mam z grami, że ja potrafię w jednym miejscu nawet z pół godziny być, bo a nuż coś tam będzie. I tak się jak zazwyczaj często coś pominę. Naciśnij. No trzeba nacisnąć.
This should open the door, right?
Nic się nie stało. Okej. Jestem ciekaw, czy jest tutaj ta skrzyneczka z tymi bibelotami, bo chętnie bym ją teraz przeszukał. O, coś Robert znalazł. Chętnie bym ją przeszukał akurat i wcale to nie jest dla tych postaci podejrzane, że to jest Dead by Daylight Generator. Chwila, może do miniaturki będzie. No, no sorry, no gen z D B D to jest tak interesująca rzecz już dla mnie.
Looks like.
Chcę dziewięćdziesiąt sekund tutaj przytrzymywać jeden przycisk myszy.
Let me do that.
Ja wiem, jak to działa. Grałem w D B D, ja wiem, jak generatory działają.
Hey, can I ask you something, man?
Wystarczy po prostu ruszać, e, po prostu przez dziewięćdziesiąt sekund coś robić i uważać na
Uh,
How come you never asked me to work on your movie?
skill checki. Czemu nigdy go nie spytali?
oh, um, well, it's, it's Chris's movie.
To film Chris?
She decides who works on it.
I mean, dobra, fair.
Yeah, but I mean, you know I'm like a huge horror guy, too.
Po prostu, I mean, odpowiedź jest fair.
I could have been helping you right from the start.
Jakby zacznijmy od tego, że Robert wcale nie tak, że jest synem tego.
It's not, that, that, that wasn't,
Eee, jak mu było?
Wasn't what?
Sama. Sama.
we're making a horror movie, yeah, but like, I don't know.
Wcale nie tak, że jest synem Sama i by miał duży przypał.
Point was for me and my girlfriend and best friend to all do something together.
I nasza najlepsza przyjaciółka. I mean, dobra, fair.
Like, just us.
Jakby Jamie Hejmi ma uczciwe tutaj argumenty, z którymi się, z którymi się całkowicie zgadzam.
So, I'm just annoyed that
Chcieli zrobić coś we trójkę, bo się przyjaźnią. Startujesz do mojej... Nie no, do Roberta można być miłym.
All right, look, truth is, all night I've been trying to get a few minutes alone to talk to Chris, and it hasn't been easy.
Prawda jest taka, że całą noc sam na sam i nie jest łatwo.
you're annoyed that Chris doesn't want to run off and make out with you in the lair of the man who nearly made me an orphan.
Że nie chce uciec w stronę miejsca przejść.
That's not what I said.
Nie to powiedział.
It's not my fault she's more focused on her work than you, man.
Oh, give me a break.
Oj, Robert tutaj trochę już agresywnie do niego.
What's up, party people? Uh, so that door over there needs power for it to open.
Żeby się otworzyć.
Generator working?
Nah, unfortunately, it's toast.
Generator działa. Nie, niestety szlag go trafił.
I can get it working. Just need to scrounge up a few parts and it'll be good as new.
Tylko częściej będzie jak nowy.
Then let's go scrounging.
Ja chcę naprawić generator. Chcę zobaczyć, jak tutaj się to zmieni.
Jak to będzie tutaj inaczej robione. Znajdźcie się, aby naprawić generator. Ale nie, ale personalnie zgadzam się z Heimi J B tutaj. Chcieli zrobić coś we trójkę. Ro- Robert się po prostu znalazł.
This might work with the generator.
Uuu, co to za śruba? Wezmę ją. Przedmiot dodany. Że po prostu chcieli coś we trójkę zrobić, bo nawet jak to sam powiedział, że Linda ich jest najlepszą przyjaciółką, to co? A to, że Robert się teraz oburzył, to trochę też głupota. Jakby pff, nagle się znalazł, a on dał po prostu uczciwe, dobre argumenty. Hmm. To co, <laughs> mogę znowu po prostu nacisnąć?
Yeah, looks like it needs power.
Aj, aj. Ale tu mogę wejść. Fajne, że jest to zaznaczone podobnie jak w D B D. Kurde, to jakiś... Czy ja jakiś klucz pominąłem?
Need to find some parts.
A ja, ja chyba jakiś klucz wcześniej pominąłem. Albo będę mógł znaleźć. W najlepszym wypadku będę mógł znaleźć jeszcze klucz. Ale tutaj nic nie ma. Czemu ty potem schodzisz? Wiesz, żebyś szedł na górę. Dziękuję. Ziomek. J B, H B. Ale coś tu jeszcze powinno być. <clears throat> Paleta Dead by Daylight. Mhm. A, to przejście, żeby móc przejść na drugą stronę. I mean, trochę bez sensu. Ciekawe, czy tutaj będzie jakaś lupa podobna jak w D B D, tylko że Frank Stone będzie gonił, że nie wiem, coś na niego zrzucamy, itp. itd. No, żeż kurka, rurka, nie schodź mi po tych schodach. Fotel. Hmm, interesujące, ale czy coś tu jeszcze jest? Póki co tak średnio widzę, żeby coś tu było. Ale to ruszanie się, ruszanie mi się trochę też średnio w tej grze podoba, tak? Te animacje są zarazem dobre i też trochę takie goofy.
Could help with the generator.
Może nie głupie, ale takie zacinające się, że postać gdzieś nie wchodzi, itp,
How's the generator coming?
Basically done.
itd.
Just gotta finish the repairs.
Ale na co są te schody? Takie... Jaką... Nie, no nie mogę tu nigdzie kucnąć. Ale gdzieś klucz będzie jeszcze, do wagonu. Ja ten klucz będę chciał znaleźć, jeśli jeszcze będę miał możliwość go znalezienia. Czemu nagle się on cofnął? Okej. A propos dziwnego ruszania się. Ach, generator, no. Chcę zobaczyć, jak będzie naprawiany. Naprawia... Gdy będziesz trzymać lewy przycisk myszy w celu naprawy generatora, pojawiają się, pojawią się testy umiejętności. Naciśnij spację, gdy wskaźnik znajdzie się w strefie powodzenia. Trafienie w pełną część zapewni dodatkowe postępy. Nieudana próba spowoduje niepowodzenie, usunie część postępów w naprawie. Chwila, czy to jest dosłownie... Okej, tutaj jakoś dziwnie to leci. Przyciskuję spację, ale... O, ale to z jakimś opóźnieniem się dzieje.
Kurde, prawie, prawie, prawie. Powoli adaptuję się już. Ajajaj. No z jakimś dziwnym opóźnieniem to się dzieje. Kurde, tutaj gryty są ciężkie do trafiania, nie to co w normalnym D B D. No tak, z opóźnieniem lekkim. Ale, ale mogą być te skillchecki trochę większe, a nie mniejsze. No, klikam wcześniej i musi się później dziać. No co za... Nie, ja chyba muszę przed tym, kurde, to klikać. O, udało się. Greata trafiłem, czy nie?
Nice job.
Thanks.
Chyba trafiłem Greata, mi się wydaje, na końcu już. Widzę, że tutaj uruchomiliśmy światła. Otwórz zasilane drzwi. Ale e, czemu mi... Tu, co się tu stało? No, na szybko chcę zobaczyć, bo chyba było coś osiągnięcie z Greatem. Jeden generator naprawiliśmy. Zaliczono dziesięć świetnych testów umiejętności. Ajaj, to możliwe, że nie trafiliśmy jednak. Widzę, że nie mam postępu tutaj póki co, ale w sumie w D B D często, ogólnie w D B D samym często postęp pojawia się trochę później. Hmm, gen jest naprawiony, pójdźmy te drzwi otworzę, widzę, że zaraz odcinek można kończyć. I co? I lecieć dalej. Tu raczej już nic nie będzie, tak mi się wydaje. Ale tu okno jest.
Maybe there's something interesting in there.
Może jest tam coś przydatnego. Czy, tutaj, czy jest tu jakiś... Nie, to nie jest klucz. Ale liczę, że będzie klucz. Ja bym chciał ten wagon otworzyć.
We should be able to open the door now we've got some juice.
Mamy prąd, powinniśmy być w stanie otworzyć te drzwi. No raczej tak.
Oh yeah, now we're getting somewhere.
Tak jest. Nareszcie jakieś rezultaty. O, i teraz jest podekscytowany. Czy mogę po prostu drzwi otworzyć? Nie możemy ich naprawdę wybić. Albo coś tego typu. Tam mamy gdzieś do wskoczenia.
Door's locked. Maybe there's another way in there.
Niemożliwe, drzwi są, do zam- drzwi są zamknięte, serio? Serio, Chris? Wcale nie tak, że to wcześniej sprawdziłem. Dobra, teraz możemy się spiąć i zobaczyć, co tutaj jest. Czy to są kanały? Trochę tak w sumie. Jakby się <laughs> nie kłócić, to trochę jesteśmy w takich kanałach, ale wentylacyjnych. Wentylacji po prostu. A nie, to po prostu światło na dół. Tu chyba raczej nic nie ma, jak tak patrzę. Ale gdzieś raczej już tutaj będzie klucz.
Can't believe you got me crawling through the rooftops like a raccoon.
Przez szyby dachowe. Jak jakiś szop. Czemu szop akurat? Szopy to w śmietnikach grzebią. A nie przez dachy. Przez szyby dachowe.
Okay, what have we here?
Dobra, co my tu mamy? Nie, ale jedną rzecz jeszcze chcę przeanalizować.
A bo tu jest koń też. A to nie miałem lisa. Powaliłem, dobra, nieważne, powaliło mi się z tym koniem. Kto miał addon z koniem? Z takim koniem. Szczerze nie wiem, ale widzę, że to nie jest jednak po kolei. Możliwe, że jeszcze go znajdę to. Bo to było później. To było później niż aniżeli palec, but i szczur. Ciekawe. To raczej powiem móc nic otworzyć, nie mogę.
Hmm.
O, jest, są kluczyki.
Maybe this key will open up the boxcar.
Dobra, zarąbiście. A, to jednak nie jest żaden easter eggowy of F-Stone. Dobra. Tutaj byliśmy. Widzę, że tu raczej tu już nic więcej nie ma. O, teraz możemy drzwi otworzyć. Siemanko, Chris.
Find anything?
Było tam coś?
Yep.
O, kluczyki.
It's got a label on it.
Ma etykietę F-Stone.
F Stone. Holy shit.
O, niech nie skręci.
You think?
Nie no, święte gówno powinni przetłumaczyć, a nie.
This could be a real connection to Frank Stone.
O rany.
Oh, man.
Dobra, otwieramy wagon i raczej kończymy ten odcinek.
See if the key unlocks the boxcar.
Dalej się nic w sumie takiej atomówki, żadna atomówka dalej się nie wydarzyła. Ale za to rozwiązałem lekko mini zagadkę. Jeśli teraz będzie jakaś atomówka, to się wkurzę. Zamknij ich. Ale czekaj, co, co on się tam patrzy? A! To tyle? Iść do pociągu? Dobra, no to mam nadzieję, że się wam odcinek podobał i widzimy się w następnym odcinku, w którym może wreszcie się coś wydarzy. Słowo klucz, może. Dobra, to mam nadzieję, że się wam podobał i widzimy się w następnym odcinku kiedyś. Bye bye!